Dziś videoPYJA niezwykły gość, gość, którego wszyscy Państwo na pewno znacie, pan profesor Jan Miodek.
Dzień dobry, dzień dobry.
Panie profesorze, dziękujemy bardzo, że znalazł pan dla nas troszeczkę czasu.
Sama przyjemność. To ja tu dziś jestem gospodarzem na tych włościach uniwersyteckich, gdzie już od tylu lat kręcimy poszczególne odcinki Słownika Polsko-Polskiego.
Pięknie to wygląda, naprawdę wspaniała jest ta biblioteka i ten globus W P S.
No globus to, wie pani, odzywają się do mnie e, absolwenci geografii sprzed kilkudziesięciu lat i, i kiedy oglądają ten program, to jest ich czytelnia na co dzień, no i patrzą na ten globus, no to wspomnienia z młodości się rodzą i to ich bardzo rozczula. A mnie przy okazji też.
Nie ukrywam, że mamy tremę przed naszą rozmową, bo boję się, że po prostu mogę popełnić jakiś błąd językowy. Ale spróbujmy. Trzy tenory, a może trzej muszkieterowie języka polskiego, profesor Jan Miodek, profesor Jerzy Bralczyk i profesor Andrzej Markowski.
Markowski.
Chodzą słuchy, że pan jest najbardziej tolerancyjny, jeżeli chodzi o zmiany w języku polskim.
Nie, nie, to ktoś kiedyś nawet wyliczył, że <laughs> my rzeczywiście dwie książkiśmy wspólnie przygotowali i odbyliśmy już bardzo wiele spotkań w różnych zakątkach Polski we trzech. Proszę pani, tak anegdotycznie pani opowiem, że kiedy mieliśmy we trzech spotkanie na targach książki we Wrocławiu, to jeden z poetów wrocławskich, no też tam pisał coś o trzech muszkieterach czy trzech tenorach, ale puenta była taka, że Bralczyk brodaty, Markowski wąsaty, a Miodek ma kłopoty z grzywką, bo mnie ta grzywka nieustannie spada i nasza pani Małgosia, nasza charakteryzatorka też mi tam musi bez przerwy lakierować, bo mnie te włosy mają ochotę y, spadać. Nie, ktoś nawet wyliczył, wie pani, to y, statystycznie, że jednak najliberalniejszy jest Jurek Bralczyk, ja jestem w środku, a tak najbardziej no, sprzyjający tradycyjnej normie tej wzorcowej jest najmłodszy z nas Andrzej Markowski, bo ja jestem najstarszy z nich. Ja jestem czterdziesty szósty rocznik, Jurek jest siódmy, a Andrzej jest ósmy. Tak. Więc wychodzi na to, że najliberalniejszy jest jednak Bralczyk. Miodek tak w środku, a Andrzej no może najbardziej rygorystyczny, ale nie, on jest bardzo rozsądny i też to jakoś odpowiednio równoważy właściwie.
Kłócicie się panowie czasami, jeżeli chodzi o niuanse języka polskiego?
No może tak, kiedyś powiedziałem, a niech cię kaczka kopnie, żartobliwie, mianowicie, no co tu dużo mówić, kiedy mi ktoś w rozmowie ze mną, no nie powie mi tak, tak jest, jasne, pewnie, że tak. Tylko dokładnie, dokładnie, dokładnie. Po raz sto pięćdziesiąty piąty mówi dokładnie, Choć pewnie sobie już nie uświadamia, bo, że to dokładnie zaczęło się od angielskiego exactly, bo Anglik, czy ktoś mówiąc po angielsku może powiedzieć krótko yes, ale może też powiedzieć exactly. Prawda? To exactly tłumaczone na polski to dokładnie. I tak dokładnie, dokładnie, dokładnie. No więc ja w chwili chyba przygotowywania jednej z tych dwóch wspólnie napisanych książek powiedziałem, no, że mnie to irytuje, że no Jurek, no, no przecież powiedz, że raz inaczej. A on mi na to, <laughs> Jurek mówi, no ale wiesz, to jest takie podkreślenie, dokładnie. A ja wtedy, a niech cię kaczka kopnie. <laughs> No tak, a niech cię kaczka kopnie. Ale tak w ogóle to nie, my jesteśmy raczej wszyscy trzej w sumie dość liberalni, chociaż wie pani, to jest względny liberalizm. Ja pamiętam czasy swojej młodości, od liberałów byli też wyzywani wtedy nasi mistrzowie od spraw poprawnościowych, mianowicie Zenon Klemensiewicz czy Witold Doroszewski, że oni na wszyscy pozwalają. Proszę pani, ten liberalizm, on jest dość względny. Jeśli ja mam pytanie, czy mówi się arkuszy czy arkuszów, jeśli ja mam pytanie, czy się mówi będę śpiewać, czy będę śpiewał, ja nie mogę nie powiedzieć, że obie formy są dopuszczalne. No to ludzie odbierają to jako właśnie, że on na wszystko pozwala, on jest za miękki i potem to obrasta nawet anegdoty, anegdotami, jak choćby ta, że dwie dziewczyny się zastanawiają, czy się mówi Iran czy Irak. Jedna z nich mówi, wiesz, nie jestem taka pewna, może byśmy Miodka zapytali, a ta mówi, nie, nie, Miodka nie będziemy pytać, bo on powie, że można i tak, i tak. <laughs> No.
Dobra anegdota.
Tak, tak.
Panie profesorze, kiedyś w dwudziestym wieku, takie jest moje odczucie, język polski był inny, był czyściejszy, był piękniejszy, był bardziej literacki może.
Ma pani rację. Nie było takiego triumfu potoczności w codziennym językowym obcowaniu. Ludzie czuli bardziej te granice między oficjalnością i nieoficjalnością. Teraz to się bardzo, ale to bardzo zatarło. I zasadnicza różnica, proszę pani, że leksykalne, czyli wyrazowe przerywniki z różnych języków pochodzące, one rzeczywiście wtedy z różnych języków pochodziły. Bo ja mogłem powiedzieć koniec, kropka, koniec, koniec, kropka, ale mogłem też powiedzieć żartobliwie Schluss z niemieckiego, prawda? Albo fertig. Ja mogłem powiedzieć chwatit z rosyjska. Mogłem powiedzieć sapienti sat, tempus fugit, pantarei. Te przerywniki były rozmaite, z greki, z łaciny, z rosyjskiego, niemieckiego, to se nevrati, prawda, nawiązanie do czeskiego. A dzisiaj jest monopol angielszczyzny, który ja widzę w języku niemieckim też i pani jako Osoba, która przyjechała tu do nas, do Wrocławia z Austrii, chyba też to powie, że ta angielszczyzna to jest lawinowy przyrost wtrętów leksykalnych angielskich. I to takiej polszczyźnie codziennej, wie pani. Tak, tak.
To się chyba wzięło właśnie stąd, że y, mm, używamy w tej chwili komputerów i ten język komputerowy, tak.
A tam wszystko jest też angielskie, wszystko angielskie, chociaż do śmierci mi powtarzał Ryszard Kapuściński, no przecież globetrotter, bezdyskusyjny globetrotter, gdzie on nie był, wszędzie był, prawda? Zawsze mi powtarzał, pamiętaj, że są takie zakątki świata, w których angielski ci się do niczego nie przyda, bo tam nikt po angielsku nie mówi, ale to, to tak sobie można mówić. No w tych krajach, do których my przeciętnie jeździmy, najczęściej ta dominacja angielszczyzny jest jednak aż nadto wyraźna. I ma pani rację, jest, jest to takie zmonopolizowanie w tym sensie, jest mniej różnorodności, chciałoby się powiedzieć, w codziennym językowym obcowaniu. Tak.
Czyli może powinniśmy wziąć przykład z Francuzów, którzy w dalszym ciągu używają częściej ordinateur niż komputer.
Niż komputer, tak. No Czesi też mają poczytacz, prawda? Akurat wie pani, jeśli idzie o słownictwo komputerowe czy elektroniczne, to ja właściwie się cieszę, bo obecność joysticków, komputerów, skanerów, maili czy mailów, es em esów jest znakiem cywilizacyjnego normalnienia Polski, że należymy do tych najbardziej rozwiniętych krajów świata. Natomiast kiedy się no właśnie bezmyślnie tak wprowadza pewne anglicyzmy do takich sfer językowego obcowania, komunikacyjnego obcowania, w których tradycyjne formy spełniały doskonale swoją, swoją, swoją funkcję i nagle zastępuje się je anglicyzmami. To, to jest wtedy irytujące, prawda? No.
To jest irytujące, czy można powiedzieć, że jest to w pewnym sensie zagrożenie dla języka polskiego?
Nie, zagrożenia nie ma, ale wie pani, dostałem przed paroma dniami najnowszy numer Pamiętnika Literackiego wychodzącego w Londynie. I proszę pani, przywołała tam pani tu niedawno, przed paroma minutami mojego kolegę warszawskiego językoznawcę Jerzego Bralczyka. Był niedawno w Londynie z bardzo popularnym dziennikarzem Michałem Ogórkiem. Byli przez parę dni i z Anną Seniuk, aktorką. I proszę pani, obserwacja językowa Michała Ogórka jaka, że oto Polacy w Londynie zawsze mówią o takim czy innym poziomie, a nie levelu. Że są bardzo szczęśliwi, a nie happy, wie pani.
Mhm.
Powiedzą, co za człowiek, a nie ale, ale boss, ale man, prawda? Nie łałkają bez przerwy, wow i wow i wow. W tym samym pamiętniku literackim londyńskim ukazał się mój szkic zatytułowany Lawinowy przyrost anglicyzmów. Ja piszę właśnie o tej angielszczy, o tych angielskich wtrętach, którymi nasycony jest dzisiaj każdy publicystyczny artykuł. A w tym samym numerze Michał Ogórek po trzech dniach pobytu wśród Polaków w Londynie pisze: Że u nich tego nie ma, wie pani. Czyli tu znów tak chciałoby się trochę powiedzieć sarkastycznie, znów takimi, taką papugą narodów trochę jesteśmy, prawda?
Mhm, no właśnie.
Taką trochę papugą narodów. Że Aleksander nie chce już być Aleksanderem przez K S, tylko musi być przez X, prawda? Marcin już chce być Martinem przez I, bo to brzmi dumnie, prawda? Jeśli on zrobi z ciebie Martina, z Marcina zrobi z ciebie Martina. Niech on się uczy angielskiego. Ja sam wnuki swoje gonię do języka angielskiego, bo to jest przyszłość, bo to jest pewność siebie na rubieżach tego świata. Ale po co od razu tak często, co tu dużo gadać, snobowato, tak wtrącać te anglicyzmy, do, żeby się popisywać? No po co to? Tak.
No właśnie, czyli z jednej strony mamy te zapożyczenia, które mm, czasami są zupełnie bezsensowne, a z drugiej strony mamy gwary.
Tak. No.
Gwary, które no, są takim bardzo, w języku polskim one, one były bardzo ważne.
No to są archaiczne złoża polszczyzny, oczywiście, że tak.
I ja nie wiem, odnosi się bardzo często takie wrażenie, że ludzie wstydzą się gwary i nie chcą w gwarze mówić. Dlaczego, jak, jaka jest pana ocena? Dlaczego ludzie się wstydzą, a dlaczego ta gwara powinna być zachowana? Powinniśmy ją pielęgnować.
Proszę pani, zawsze tak było. Czy to jest Litwa, czy to jest Polska, czy to jest Słowacja, czy to są Czechy. No, polszczyzna nigdy do takiego stopnia nie była zagrożona jak język litewski, słowacki czy czeski. Tam dominacja języka niemieckiego była już przeogromna. Kto uratował te języki, co tu dużo mówić? Prosty wiejski lud, wie pani. Na Śląsku, który formalnie w czternastym wieku od Polski odpadł, a przyszedł dwudziesty wiek, po pierwszej wojnie światowej, po trzech powstaniach śląskich, po plebiscycie, okazuje się, że tam polszczyzna przetrwała w stanie krystalicznym, staropolskim. Kto to zrobił? Ludzie z miasta? Oni się najszybciej zgermanizowali. Znów można powiedzieć, polski wiejski lud dowiózł do współczesności tę krystaliczną staropolszczyznę, wie pani. No ale znów teraz relacje miasto-wieś, no zawsze miasto to coś lepszego. No. No i ludzie się rzeczywiście gwary wstydzili, gwary się wstydzili. Natomiast no ona dla mnie była i ona pozostaje do dziś tym cudownym środkiem stylistycznym. Wie pani, jeśli jest mi dobrze, to ja w miejscu pracy, w domu wtrącam słowa wyniesione z dzieciństwa, czyli słowa śląskie. Mój dom był nauczycielski, mama nie była Ślązaczką.
Ale wie pani, kiedy przekraczałem próg rodzinnego domu, mówiłem tylko gwarą śląską z kolegami, tak praktycznie do matury. I to jest dla mnie niezwykle cenny, silny środek stylistyczny. No, no mnie jest lekko na duszy, kiedy ja mogę taki czy inny właśnie silezyzm do swojego języka wprowadzić.
No właśnie pan się doskonale posługuje językiem śląskim.
Mm-hmm, mm-hmm.
A jakie znaczenie ma dla pana słowo odpowiedzialność?
No, chyba pani gdzieś znalazła taką moją wypowiedź, bo ludzie oczywiście często pytają, jakie jest twoje ulubione słowo. Ja mówię, trudno powiedzieć, że ulubione, bo to jest bardzo względne. Natomiast wydaje mi się, że z punktu widzenia bardzo szeroko pojętego człowieczeństwa, odpowiedzialność jest najważniejszym słowem. Być odpowiedzialny to jest, bycie odpowiedzialnym jest gwarancją, myślę, etycznego postępowania przez całe życie od kolebki do śmierci. I wtedy, kiedy się jest dzieckiem, kiedy się jest uczniem, kiedy się jest studentem, kiedy człowiek pracuje, kiedy ma żonę, kiedy ma dzieci, bycie odpowiedzialnym jest chyba no, warunkiem przejścia przez to życie bez jakiegoś konfliktu etycznego. Tak myślę. W tym dlatego tak eksponuję eksponuję ważność słowa odpowiedzialność, a poza tym, proszę pani, proszę łaskawie zauważyć, tak wgryzając się w strukturę tego słowa, że ono należy do tej samej rodziny wyrazowej, co odpowiedź, odpowiadać, czyli ta odpowiedzialność morfologicznie ona zakłada tę relację międzyludzką. Więc wie pani, to jest odpowiedzialność za siebie, ale to jest też moja za kogoś, bo to jest moja odpowiedź na, na bycie tego drugiego człowieka koło mnie. Więc ja tu też tę relacyjność tego słowa widzę, która jest bardzo ważna.
Czy profesorowi Miodkowi zdarzają się błędy ortograficzne albo gramatyczne?
Proszę pani, no wspomnę, że to jest znów anegdotyczne, anegdotyczna odpowiedź, a ten anegdotyczna opowieść. Przyjechała kiedyś do mnie Magda Jeton, znana dziennikarka, długoletnia dyrektorka trzeciego polskiego, trzeciego programu Polskiego Radia. Jeździła po ludziach różnych branż i rozmowy z nią złożyły się na tomik zatytułowany Pani, Pani Magdo, powiem to pierwszej. No więc jeździła do inżynierów, aktorów, reżyserów, do mnie do Wrocławia też przyjechała. No i prosząc o jakąś anegdotę z mojej językoznawczej branży, a ja natychmiast, proszę bardzo. Proszę pani, mam wieczór autorski, po ciężkim dosyć dniu. Jestem, czuję bardzo, bardzo zmęczony. No ale jak to po spotkaniu? Zdjęcia, podpisy, autografy, dedykacje na książkach. W pewnym momencie jakaś Sylwia prosi mnie, żebym jej podpisał książeczkę. A ja mam zupełną ścianę. Czy Sylwii trzeba napisać przez dwa i na końcu, czy przez jedno i. Tu sekundy płyną.
Więc tak mówię, to, no to jak to trzeba napisać? Ale od czego jest, wa- są warianty językowe. Napisałem Sylwia Kowalska, niech przyjmie tę książkę na pamiątkę, Jan Miodek. Na drugi dzień opowiadam to zdarzenie swoim studentom, żeby zobaczyli, że nie ma się czego wstydzić, że zaćmienie ortograficzne jest ludzką rzeczą. Siedząca przede mną, tak jak pani, jedna ze studentek, zaśmiewa się. Co pani tak wesoło, się pytam. A, panie profesorze, ja też mam na imię Sylwia. Jak byłam jeszcze w średniej szkole w Pęgowie, pamiętam nawet gdzie to jest, to niedaleko Wrocławia, w Pęgowie, przyjechał pan do nas na spotkanie, ja panu podsunęłam słownik ortograficzny do podpisu. Pan się zapytał o moje imię, ja powiedziałam, że Sylwia, a pan mi wpisał Sylwce Kowalskiej z najserdeczniejszym pozdrowieniem. Wtedy zobaczyłem, teraz powiem po śląsku, że ta pierońska Sylwia mnie prześladowała chyba przez wiele lat, czy przez jedno i, czy przez dwa i. No teraz wiem w nocy o północy, że ma być przez dwa i, wie pani. No ale no to daję pani przykład, że, że, że można takie zaćmienie przeżyć, tak.
Panie profesorze, serdecznie dziękuję za poświęcony nam czas.
<laughs> Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. Ta Sylwia była dobrym zwieńczeniem, tak, tak, tak.
Dziękuję.